Telefon zawibrował na stoliku nocnym, przerywając ciszę w moim małym mieszkaniu. To był Piotr, mój jedyny syn. Uśmiechnęłam się, sięgając po aparat. Może wreszcie potwierdzi, o której mam być na kolacji urodzinowej. Ale treść wiadomości, która wyświetliła się na ekranie, zmroziła mi krew w żyłach. Krótkie, beznamiętne zdanie, które wyryło się w moim sercu jak ostry odłamek lodu. Mamo, nie jesteś zaproszona na kolację. Moja żona cię tu nie chce. Przeczytałam to raz, drugi, trzeci. Każde słowo uderzało z siłą fizycznego ciosu. Świat zawirował, a w gardle urosła mi sucha, bolesna gula. Nie chce mnie. Jego żona. A on po prostu mi to przekazuje, jak listonosz przynoszący złą wiadomość. Ale ja, ja już od tygodni szykowałam dla niego coś, o czym nie mieli pojęcia. I ta wiadomość niczego nie zmieniała. Wręcz przeciwnie, czyniła moją misję jeszcze ważniejszą. Nazywam się Anna i mam sześćdziesiąt dwa lata. Od dziesięciu lat jestem wdową. Moje życie, niegdyś pełne gwaru, śmiechu męża Tomasza i tupotu małych stóp Piotrusia, skurczyło się do dwóch pokoi z kuchnią na czwartym piętrze starej kamienicy w sercu Wrocławia. Ale nigdy nie postrzegałam tego jako skurczenie, raczej jako koncentrację. Wszystkie wspomnienia, wszystkie ważne dla mnie przedmioty są tutaj, na wyciągnięcie ręki. Na ścianie w salonie wisi wielki portret ślubny. Patrzymy na nim z Tomkiem na siebie z taką miłością, że czasem, gdy na niego spoglądam, czuję na policzku ciepło jego dłoni. Zmarł nagle, na zawał serca, zostawiając w moim życiu dziurę, której nic nigdy nie zdołało załatać. Jednak miałam Piotra. Nasz syn był wtedy na studiach. Ta tragedia związała nas jeszcze mocniej. Stałam się dla niego i matką, i ojcem. Wspierałam go, gotowałam słoiki z domowym jedzeniem, które woził do akademika, prasowałam koszule na egzaminy i wysłuchiwałam jego sercowych rozterek. Byłam z niego tak dumna, gdy odbierał dyplom inżyniera. Czułam, jakby Tomek stał obok mnie i z uśmiechem klepał mnie po ramieniu, mówiąc: dobra robota, Aniu. Piotr zawsze był dobrym synem. Nawet gdy poznał Katarzynę, swoją przyszłą żonę, na początku nic się nie zmieniło. Polubiłam Kasię. Była energiczna, ambitna, pracowała w dużej korporacji. Miała w sobie ten rodzaj pewności siebie, którego mi, polonistce z liceum, zawsze trochę brakowało. Cieszyłam się, że mój syn znalazł kogoś, kto go inspiruje. Na ich ślubie płakałam ze szczęścia. Myślałam, moja rodzina się powiększa. A potem urodziła się Zuzia, moja jedyna, ukochana wnuczka. To było jak drugie słońce w moim życiu. Kiedy brali ślub, podarowałam im znaczną część oszczędności, żeby mogli wziąć mniejszy kredyt na swoje wymarzone mieszkanie na nowym osiedlu.
Nigdy niczego w zamian nie oczekiwałam, poza odrobiną ciepła i możliwością bycia babcią. Jednak z biegiem lat coś zaczęło się psuć. Moje wizyty, początkowo tak radosne, stawały się coraz bardziej formalne. Kasia, choć zawsze uprzejma, otaczała się niewidzialnym murem. Moje rady, które dawałam z serca, traktowała jak krytykę. Gdy mówiłam, Kasiu, może Zuzia jest za lekko ubrana, przeziębi się, widziałam w jej oczach irytację, a nie wdzięczność. Kiedy przynosiłam domowy rosół, bo Zuzia kaszlała, dziękowała z wymuszonym uśmiechem, a ja miałam wrażenie, że garnek ląduje w koszu, gdy tylko zamkną się za mną drzwi. Piotr znalazł się w środku. Kochał mnie i kochał żonę. Widziałam, jak się miotał. Dzwonił do mnie często, ale zwykle wtedy, gdy był sam, w drodze z pracy. Nasze rozmowy stawały się ostrożne. Pytał, co u ciebie, mamo? Ale unikał tematu ich życia domowego. Przestałam pytać o Kasię, żeby nie stawiać go w niezręcznej sytuacji. Czułam, jak powoli, milimetr po milimetrze, jestem odsuwana na boczny tor. Z babci na pełen etat, która opiekowała się Zuzią, gdy Kasia wróciła do pracy, stałam się babcią od święta. Aż wreszcie, jak się okazało, nawet nie od święta. Ta wiadomość od Piotra była kulminacją tego powolnego procesu. Moja żona cię tu nie chce. Nie, Kasia źle się czuje. Nie, mamy inne plany. Prosty, brutalny komunikat. Poczułam się jak niechciany, stary mebel, który trzeba wynieść z domu, bo nie pasuje do nowego wystroju. Ale dzisiaj nie była zwykła kolacja. Dzisiaj Piotr kończył czterdzieści lat, a ja miałam dla niego prezent, który był czymś więcej niż tylko rzeczą. Był testamentem miłości jego ojca. I przysięgłam sobie, że choćbym miała zostawić go na wycieraczce, dostarczę go, bo pewnych więzi nie da się zerwać jedną okrutną wiadomością. Siedziałam w fotelu, a telefon leżał na stole jak mały, czarny artefakt zła. W pokoju panował półmrok, rozświetlany jedynie blaskiem latarni zza okna. Słowa wiadomości wciąż pulsowały mi pod powiekami. Moja żona cię tu nie chce. Każde z osobna było proste, ale razem tworzyły barierę nie do przejścia. Próbowałam sobie wmówić, że to nieporozumienie. Może Piotr pisał w pośpiechu? Może autokorekta zmieniła sens zdania? Chwyciłam telefon drżącymi palcami i wybrałam jego numer. Jeden sygnał, drugi, trzeci. Odrzucił połączenie. Po chwili przyszedł kolejny S M S. Mamo, nie dzwoń teraz, porozmawiamy kiedy indziej. Kiedy indziej, to znaczy nigdy. Znałam te słowa. Były jak grzeczna forma spławienia. Odłożyłam telefon, czując falę gorąca zalewającą twarz. Wstałam i podeszłam do komody, na której stały zdjęcia w ramkach. Piotr jako mały chłopiec z umazaną czekoladą buzią. Piotr na szkolnym przedstawieniu, przebrany za drzewo. Piotr z Tomkiem nad morzem, obaj śmiejący się do obiektywu. A potem zdjęcia nowsze. Piotr i Kasia, Tacy szczęśliwi w dniu ślubu. I wreszcie oni z malutką Zuzią na rękach. Na tym zdjęciu ja też byłam. Stałam z boku, patrząc na nich z dumą. Ktoś mnie potem z tego kadru wyciął, żeby zmieściło się w ramce. Już wtedy powinnam była zrozumieć. Zaczęłam analizować ostatnie miesiące, szukając swojego błędu. Co zrobiłam nie tak? Czy to wtedy, gdy zwróciłam Kasi uwagę, że Zuzia spędza za dużo czasu przed tabletem? Mówiłam to cicho, na osobności, z troską w głosie. Byłam przecież nauczycielką, wiedziałam, jak ekran wpływa na rozwój dziecka. Kasia tylko zacisnęła usta i powiedziała: mamo, to są teraz inne czasy. Wiem, co robię. A może chodziło o te pierogi, które przyniosłam w zeszłym tygodniu. Zuzia je uwielbia, a Kasia nie ma czasu lepić. Niepotrzebnie się, mamo, fatygowałaś. Zamówilibyśmy coś, usłyszałam. Czułam się, jakbym popełniła nietakt. Każda moja próba bycia pomocną, bycia częścią ich życia, była odbierana jako wtrącanie się, a ja po prostu chciałam być potrzebna. Po śmierci Tomka i przejściu na emeryturę moja rola w świecie drastycznie się skurczyła. Bycie matką i babcią to było wszystko, co mi zostało. A teraz i to mi odbierano. Poczułam narastającą złość. Nie tylko na Kasię, ale i na Piotra. Jak mógł na to pozwolić? Jak mógł napisać coś takiego do własnej matki? On, którego uczyłam szacunku do starszych. On, dla którego poświęciłam tyle lat. To nie był mój syn. Mój syn stanąłby w mojej obronie. Albo przynajmniej zadzwoniłby i znalazł odwagę, żeby mi to powiedzieć wprost, a nie chować się za ekranem telefonu. Ta wiadomość była aktem tchórzostwa. Spojrzałam na zegar. Było już po osiemnastej. Pewnie właśnie siadają do stołu. Może Kasia upiekła jego ulubione ciasto czekoladowe? A może zamówili jedzenie z modnej restauracji? Wyobraziłam sobie Zuzię podającą dziadkowi laurkę, a ja siedziałam tutaj, sama, w ciszy, wykluczona z radości własnego dziecka. Łzy wreszcie popłynęły, gorzkie, palące łzy bezsilności i upokorzenia. Ale w tym morzu smutku zaczęła kiełkować inna myśl, twarda i uparta. Nie pozwolę im tak po prostu wymazać mnie z tego dnia. Ta sytuacja przywołała wspomnienia, o których wolałabym zapomnieć. Wspomnienia o mojej własnej teściowej, matce Tomka, Helenie. Była kobietą twardą jak stal, z zasadami wykutymi w kamieniu. Kiedy wyszłam za Tomka i zamieszkaliśmy w wynajętym pokoiku, odwiedzała nas co niedzielę. Każda jej wizyta była jak inspekcja. Przesuwała palcem po meblach, sprawdzając kurz. Krytykowała moją zupę, mówiąc, że za chuda. Uważała, że źle prasuje Tomkowi koszulę. Pamiętam, jak bardzo mnie to raniło. Płakałam po nocach w poduszkę, A Tomek mnie pocieszał, mówiąc: Aniu, ona już taka jest, nie przejmuj się, kocha nas na swój sposób. Przysięgłam sobie wtedy, że jeśli kiedykolwiek będę miała synową, nigdy, przenigdy nie będę taka jak Helena. Będę jej przyjaciółką, wsparciem, drugą matką. I co? Historia zatoczyła koło w najokrutniejszy z możliwych sposobów. Stałam się tym, kim tak bardzo nie chciałam być. Problemem, ciężarem. A może Kasia widziała we mnie właśnie taką Helenę? Może moje dobre intencje były odbierane jako złośliwa krytyka? Ta myśl była bolesna. Może w swojej desperackiej potrzebie bycia blisko przekroczyłam granice i nawet tego nie zauważyłam. Wspomnienia popłynęły dalej, do czasów, gdy Piotr był mały, a Tomek jeszcze żył. Byliśmy szczęśliwi, prości, zwyczajni, ale szczęśliwi. Tomek pracował w zakładach Cegielskiego, wracał do domu zmęczony, pachnący smarem i metalem. Piotr biegł do niego, a on podrzucał go pod sam sufit. Wieczorami czytaliśmy książki, budowaliśmy zamki z klocków. Kiedy Tomek zmarł, ten świat runął. Zostałam sama z czternastoletnim, zbuntowanym chłopakiem. To był najtrudniejszy okres w moim życiu. Musiałam być silna za nas dwoje. Pracowałam na półtora etatu w szkole, żebyśmy mieli za co żyć. Wracałam do domu i siadałam z Piotrem do lekcji. Rozmawiałam z nim o dziewczynach, o problemach w szkole, o jego marzeniach. Były dni, kiedy zamykałam się w łazience i płakałam z bezsilności, ale on nigdy tego nie widział. Dla niego zawsze byłam opoką. I to właśnie dlatego ta wiadomość tak bolała, bo nie była tylko odrzuceniem zaproszenia na kolację. Była unieważnieniem tych wszystkich lat, tych wszystkich poświęceń. Czułam się, jakby mój syn mówił: dziękuję, mamo, za wszystko, ale teraz już cię nie potrzebuję. Teraz mam nową rodzinę, a ty do niej nie pasujesz. Ironia losu polegała na tym, że ja naprawdę rozumiałam potrzebę budowania własnego gniazda. Kiedyś sama powiedziałam Tomkowi, że musimy się wyprowadzić od jego rodziców, żeby żyć po swojemu. Ale nigdy nie przyszłoby mi do głowy, żeby odciąć go od matki. Rodzina to korzenie. Można budować nowe gałęzie, ale bez korzeni drzewo uschnie. Czy Piotr i Kasia tego nie rozumieli? A może w ich nowoczesnym świecie korzenie stały się zbędnym balastem? Zadrżałam. Poczułam chłód, który nie miał nic wspólnego z temperaturą w mieszkaniu. To był chłód samotności. Tej ostatecznej, kiedy zdajesz sobie sprawę, że osoba, która była całym twoim światem, właśnie zamknęła przed tobą drzwi. Ale potem przypomniałam sobie o małym, ciężkim pudełeczku leżącym w szufladzie biurka. I wiedziałam, że moja historia z Piotrem jeszcze się nie skończyła. W szufladzie mojego starego, dębowego biurka, pod stertą pożółkłych świadectw szkolnych i laurek od uczniów, leżało małe, aksamitne pudełko. Wyjęłam je ostrożnie. W środku, na miękkiej poduszeczce, spoczywał zegarek, stara szwajcarska doksa z lekko porysowanym szkiełkiem i skórzanym, popękanym paskiem. To był zegarek mojego Tomka. Dostał go od swojego ojca na osiemnaste urodziny.
Nigdy się z nim nie rozstawał. Mówił, że to jego talizman. Pamiętam dźwięk jego mechanizmu, gdy przykładałam ucho do nadgarstka męża. Cyk, cyk, cyk. Rytm naszego wspólnego życia. Kiedy Tomek zmarł, zegarek stanął, tak jakby jego serce przestało bić razem z sercem właściciela. Schowałam go wtedy głęboko, bo patrzenie na niego sprawiało mi zbyt wielki ból. Ale zbliżające się czterdzieste urodziny Piotra dały mi impuls. To okrągła, ważna rocznica. Czas podsumowań, ale też patrzenia w przyszłość. Chciałam mu dać coś, co będzie miało prawdziwą wartość. Nie kolejny gadżet elektroniczny czy drogi sweter. Chciałam dać mu cząstkę jego ojca. Wyjęłam zegarek z szuflady miesiąc temu. Zaniosłam go do starego zegarmistrza na drugim końcu miasta, pana Wojciecha, który znał się na takich cudach. Powiedział, że mechanizm jest skomplikowany i zaśniedziały, ale spróbuję go uratować. Przez ostatnie tygodnie chodziłam tam jak na szpilkach. Pan Wojciech dzwonił, mówił o problemach z balansem, o konieczności sprowadzenia jakiejś maleńkiej części. Straciłam już nadzieję. Ale w zeszły wtorek zadzwonił z radosną nowiną. Pani Anno, udało się, chodzi jak nowy. Kiedy go odebrałam, łzy stanęły mi w oczach. Pan Wojciech nie tylko naprawił mechanizm, ale też delikatnie wypolerował szkiełko i wymienił pasek na nowy, identyczny jak oryginał. Zegarek wyglądał pięknie, a co najważniejsze, znów tykał. Żył. To był mój plan. Chciałam mu go wręczyć dzisiaj, przy urodzinowym torcie. Chciałam zobaczyć jego wzruszenie. Chciałam mu powiedzieć: Piotruś, twój ojciec byłby z ciebie taki dumny. Teraz kawałek jego serca będzie bił na twoim nadgarstku. Ten prezent to nie była zwykła rzecz. To był symbol ciągłości. Dowód na to, że jesteśmy łańcuchem pokoleń połączonych miłością i pamięcią. Wiadomość od Piotra zniszczyła całą otoczkę tej chwili. Nie będzie tortu, nie będzie wspólnego świętowania, ale prezent pozostał. I jego znaczenie w świetle tego, co się stało, tylko wzrosło. To nie był już tylko prezent urodzinowy, to był mój manifest, moja odpowiedź na ich nie chcemy cię tu. Możecie mnie nie chcieć, ale nie możecie wymazać tego, kim jesteśmy. Nie możecie odciąć Piotra od jego ojca, od jego przeszłości. Trzymałam w dłoniach to małe, tykające serce i czułam, jak rośnie we mnie determinacja. Nie pójdę tam, żeby się kłócić. Nie będę robić scen, ale nie pozwolę, żeby ten dzień minął bez tego jednego, ważnego gestu. Zostawię im ten zegarek, a razem z nim zostawię im pytanie, na które będą musieli sobie sami odpowiedzieć. Czy naprawdę warto budować przyszłość na gruzach przeszłości?
Ubrałam się. Nie w odświętną sukienkę, którą przygotowałam na tę kolację, ale w zwykłe spodnie i ciepły sweter. Na to narzuciłam płaszcz. Spojrzałam w lustro. Twarz miałam bladą, a pod oczami malowały się ciemne smugi. Wyglądałam na swoje lata, a nawet starzej. Wyglądałam jak kobieta, która właśnie otrzymała cios. Ale w moich oczach była też determinacja. Schowałam aksamitne pudełeczko do torebki. Poczułam jego ciężar, jakby spoczywała w nim cała waga mojej miłości i mojego smutku. Wyszłam z mieszkania, zamykając za sobą drzwi na dwa zamki. Cisza na klatce schodowej była ogłuszająca. Na dworze było już zupełnie ciemno i zimno. Jesienny wiatr targał ostatnimi liśćmi na drzewach. Pojechałam autobusem. Nie chciałam brać taksówki. Potrzebowałam tej powolnej podróży przez miasto, żeby zebrać myśli. Autobus był prawie pusty. Przez szybę obserwowałam rozświetlone okna mieszkań. Za każdym z nich toczyło się jakieś życie. Gdzieś rodzina jadła kolację, gdzieś dzieci szykowały się do snu, gdzieś para oglądała film. Czułam się jak duch zaglądający do obcego świata, z którego sama zostałam wygnana. Wysiadłam na przystanku na ich nowym, strzeżonym osiedlu. Wszystko tu było inne niż w mojej starej kamienicy. Nowoczesne bloki o geometrycznych kształtach, idealnie przystrzyżone trawniki, oświetlone alejki. Wszystko takie sterylne, pozbawione duszy. Zawsze czułam się tu obco. Szłam powoli w stronę ich bloku. Z każdym krokiem serce biło mi mocniej. Co ja właściwie robię? Może powinnam zawrócić? Może robię z siebie pośmiewisko? A jeśli Kasia otworzy drzwi i zatrzaśnie mi je przed nosem? A jeśli Piotr wyjdzie i nakrzyczy na mnie, że ich nachodzę? W głowie kłębiły mi się czarne scenariusze, ale nogi same niosły mnie do przodu. Mijałam plac zabaw, na którym tyle razy bawiłam się z Zuzią. Pamiętałam jej śmiech, gdy zjeżdżała ze zjeżdżalni prosto w moje ramiona. Czy ona o mnie dzisiaj zapytała? Gdzie jest babcia Ania? Co jej odpowiedzieli? Ich mieszkanie było na drugim piętrze. Z daleka widziałam, że w salonie pali się światło. Podeszłam pod sam budynek i stanęłam w cieniu drzewa, patrząc w górę na ich okno. Widziałam poruszające się sylwetki. Przez chwilę wydawało mi się, że dostrzegam małą postać Zuzi podbiegającą do okna. Serce mi zamarło. Chciałam jej pomachać, ale się powstrzymałam. Nie jestem intruzem. Jestem matką i babcią, która przyszła złożyć życzenia. Wzięłam głęboki oddech. Ostatni raz powtórzyłam sobie w myślach, co powiem. Krótko, grzecznie, bez emocji. Przepraszam, że przeszkadzam. Wiem, że nie jestem zaproszona. Chciałam tylko zostawić coś dla Piotra z okazji urodzin. To wszystko. Żadnych wyrzutów, żadnych próśb. Tylko to. Weszłam do klatki schodowej. Winda bezszelestnie zawiozła mnie na drugie piętro. Stanęłam przed drzwiami z numerem dwanaście. Słyszałam stłumione dźwięki dochodzące ze środka.
Muzykę, śmiech Zuzi. Przez chwilę stałam nieruchomo, zbierając resztki odwagi, a potem nacisnęłam dzwonek. Dźwięk dzwonka zawisł w powietrzu, a potem w mieszkaniu zapanowała nagła cisza. Słyszałam tylko walenie własnego serca. Po chwili w zamku zazgrzytał klucz i drzwi się otworzyły. Stanęła w nich Kasia. Była elegancko ubrana, w czarną sukienkę, ale jej twarz była ściągnięta, a w oczach malowało się zdumienie i coś jeszcze. Zmęczenie. Wyglądała, jakby cała energia z niej uszła. Kiedy mnie zobaczyła, jej usta ułożyły się w cienką linię. Przez sekundę patrzyłyśmy na siebie w milczeniu. Czułam, jak narasta między nami napięcie, gęste i nieprzyjemne. Zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć, z głębi mieszkania dobiegł radosny pisk. Babcia! Zza nóg Kasi wybiegła Zuzia i rzuciła mi się na szyję, obejmując mnie swoimi małymi rączkami. To był cios prosto w serce. Przytuliłam ją mocno, wdychając zapach jej włosów. Wszystkie moje plany o zachowaniu dystansu wzięły w łeb. Łzy napłynęły mi do oczu. Babciu, czemu cię nie było? Czekałam, wyszeptała mi do ucha. W tym momencie w przedpokoju pojawił się Piotr. Stanął jak wryty, patrząc na mnie, na tulącą się do mnie Zuzię i na skamieniałą twarz swojej żony. Wyglądał, jakby chciał zapaść się pod ziemię. Mamo, co ty tu robisz? Zapytał cicho, a w jego głosie słyszałam mieszankę wstydu i irytacji. Puściłam Zuzię i wyprostowałam się. Spojrzałam prosto na niego, omijając wzrokiem Kasię. Piotrze, przepraszam, że przeszkadzam. Zaczęłam spokojnym, choć drżącym głosem. Wyjęłam z torebki aksamitne pudełko. Dostałeś moją wiadomość. Wiem, że nie jestem zaproszona, nie wejdę. Chciałam ci tylko to dać, z okazji urodzin. Wyciągnęłam rękę z pudełkiem w jego stronę. Wahał się przez chwilę, spoglądając nerwowo na Kasię. Jej twarz była nieprzenikniona. W końcu wziął ode mnie prezent. Jego palce musnęły moje. Były zimne. Wszystkiego najlepszego, synku, powiedziałam cicho. Odwróciłam się, żeby odejść. Misja wykonana. Nie chciałam już nic więcej. Chciałam tylko jak najszybciej znaleźć się z powrotem w swoim cichym mieszkaniu i pozwolić sobie na płacz. Zaczekaj, usłyszałam za plecami głos Piotra. Odwróciłam się. Stał z pudełkiem w ręku, patrząc na mnie z dziwnym wyrazem twarzy. Zuzia trzymała go za nogę, a Kasia stała z boku z zaciśniętymi pięściami, wpatrując się w podłogę. Coś w tej scenie pękło. Napięcie, które wisiało w powietrzu, nagle opadło, zastąpione przez niezręczną, pełną niedomówień ciszę. Piotr powoli otworzył pudełko. Gdy tylko Piotr uniósł wieczko pudełka, jego twarz się zmieniła. Zobaczył zegarek. Zamarł. Delikatnie, niemal z nabożną czcią, wyjął go z aksamitnej poduszeczki. Przez dłuższą chwilę wpatrywał się w cyferblat, a potem przyłożył go do ucha. W kompletnej ciszy, która zapadła w przedpokoju, usłyszałam ciche, miarowe tykanie. Działa, szepnął Piotr, a jego głos się załamał. Podniósł na mnie wzrok, a w jego oczach zobaczyłam coś, czego nie widziałam od lat. Czystą, niczym niezmąconą wdzięczność i ból.
Mamo, ja nie wiem, co powiedzieć. W tym momencie stało się coś nieoczekiwanego. Kasia, która do tej pory stała nieruchomo jak posąg, zakryła twarz dłońmi i wybuchnęła płaczem. To nie był cichy szloch. To był gwałtowny, wstrząsający spazm, jakby pękła w niej jakaś tama. Piotr spojrzał na nią zaskoczony, a Zuzia przestraszyła się i przytuliła do niego mocniej. Podeszłam bliżej, instynktownie. Kasiu, co się stało? Zapytałam cicho. Opuściła dłonie. Jej twarz była mokra od łez, makijaż rozmazany. Ja, ja tak panią przepraszam, wyłkała, patrząc na mnie. To wszystko moja wina. To ja nie chciałam, żeby pani przychodziła. Piotr objął ją ramieniem. Kasiu, ci... Spokojnie. Nie, Piotrek. Twoja matka musi wiedzieć, musi wiedzieć, jaką jestem okropną, samolubną osobą. Wzięła głęboki, drżący oddech. Ja straciłam pracę. Dwa tygodnie temu. Zwolnili mnie. Nic wam nie powiedziałam. Ani tobie, ani nikomu. Udawałam, że wszystko jest w porządku. A dzisiaj, dzisiaj miałam kompletnie wszystkiego dość. Czułam się jak największa porażka na świecie. I myśl, że pani przyjdzie. Taka idealna, zawsze wszystko wiedząca, ze swoimi radami i domowym ciastem. Nie zniosłabym tego. Czułabym się jeszcze gorzej. Więc powiedziałam Piotrkowi, żeby, żeby napisał tę wiadomość. Byłam okropna. Przepraszam. Patrzyłam na nią i cały mój gniew, cały żal po prostu wyparował. Zobaczyłam przed sobą niewyniosłą, zimną synową, ale nieszczęśliwą, zagubioną młodą kobietę, która nie radziła sobie z presją. Zobaczyłam w niej siebie sprzed lat, kiedy po śmierci Tomka czułam, że cały świat wali mi się na głowę. Zrobiłam coś, czego nie robiłam od dawna. Podeszłam do niej i po prostu ją przytuliłam. Na początku była sztywna, zaskoczona, ale po chwili wtuliła się we mnie i płakała na moim ramieniu. Dlaczego mi nie powiedziałaś? Szepnęłam. Kasiu, przecież jesteśmy rodziną. W takich chwilach trzeba być razem, a nie się od siebie odsuwać. Piotr patrzył na nas, trzymając w dłoni tykający zegarek ojca. W jego oczach widziałam ulgę, jakby ciężar, który nosił, wreszcie spadł mu z ramion. Mamo, ja też przepraszam. Powinienem był z tobą porozmawiać. Byłem tchórzem, powiedział cicho. Wreszcie puściłam Kasię. Uśmiechnęła się do mnie przez łzy. Zostanie pani na kolację? Zapytała cicho. Zrobiłam sałatkę jarzynową, taką jak pani lubi. Weszłam do środka. Zdjęłam płaszcz i powiesiłam go na wieszaku, jakbym robiła to codziennie. Atmosfera w mieszkaniu była zupełnie inna. Napięcie zniknęło, zastąpione przez kruche, ale szczere poczucie ulgi. Kolacja nie była wystawna. Na stole stała sałatka jarzynowa, kilka rodzajów wędlin i pieczywo. Nie było urodzinowego tortu, bo Kasia, przygnębiona swoimi problemami, nie miała siły go upiec. I to było w porządku.
To była najprawdziwsza i najważniejsza kolacja, w jakiej uczestniczyłam od lat. Siedzieliśmy przy stole. Piotr zapiął na nadgarstku zegarek ojca. Pasował idealnie. Co chwilę na niego spoglądał, jakby nie mógł uwierzyć, że ma go przy sobie. Zuzia, szczęśliwa, że ma obie babcie i rodziców przy sobie, opowiadała o swoim dniu w przedszkolu. Rozmawialiśmy. Po raz pierwszy od bardzo dawna rozmawialiśmy szczerze. Kasia opowiedziała o utracie pracy, o strachu i poczuciu beznadziei. Słuchałam jej, nie przerywając, nie dając żadnych dobrych rad. Po prostu słuchałam. Kiedy skończyła, powiedziałam tylko: dasz sobie radę, jesteś silną i mądrą kobietą. A teraz masz nas. Pomożemy ci. Piotr opowiedział o tym, jak czuł się rozdarty między mną a Kasią, jak bardzo bał się konfrontacji i jak bardzo żałuje, że wybrał najgorsze z możliwych rozwiązań. Ja też opowiedziałam im o swoich uczuciach, o samotności, o poczuciu odrzucenia, o tym, jak bardzo ich potrzebuję. Przyznałam też, że może czasami moje rady były zbyt nachalne, wynikające z mojej własnej potrzeby bycia potrzebną. To była trudna, ale oczyszczająca rozmowa. Zburzyliśmy mur nieporozumień, który budowaliśmy przez ostatnie lata. Zrozumiałam, że Kasia nie była moją wroginią. Była po prostu człowiekiem ze swoimi słabościami i lękami. A ja, wpatrzona we własny ból, nie potrafiłam tego dostrzec. Ona z kolei zrozumiała, że moja troska nie jest krytyką, ale wyrazem miłości. Kiedy zbierałam się do wyjścia, było już późno. Przy drzwiach pożegnała mnie cała trójka. Kasia uściskała mnie mocno. Dziękuję, mamo, powiedziała. Po raz pierwszy od dawna nie powiedziała do mnie pani Anno. Piotr odprowadził mnie do windy. Kocham cię, mamo, i przepraszam. Ja ciebie też kocham, synku. I pamiętaj, rodzina to nie problem, to siła. Wracając do domu autobusem, czułam ogromne zmęczenie, ale też spokój. Nic nie zostało naprawione magicznie. Przed nami wciąż była długa droga do odbudowania pełnego zaufania. Ale dzisiaj zrobiliśmy pierwszy, najważniejszy krok. Zrozumieliśmy, że kluczem nie jest unikanie problemów, ale szczera rozmowa. W moim mieszkaniu wcale nie było już tak cicho i pusto. W uszach wciąż dźwięczał mi śmiech Zuzi i szczere słowa Kasi, a na moim sercu, zamiast ciężaru odrzucenia, leżało ciepło nadziei. Tego wieczoru zrozumiałam, że czasami najgorszy dzień w życiu może stać się początkiem czegoś zupełnie nowego. Czasami trzeba dotrzeć na samo dno, żeby móc się od niego odbić. A tykający na ręce Piotra zegarek był tego najlepszym dowodem. Życie toczy się dalej. Dziękuję, że wysłuchaliście mojej historii do końca. Być może niektóre z was odnalazły w niej cząstkę własnych doświadczeń. Czy wy również miałyście w życiu sytuację, w której poczułyście się odrzucone lub niezrozumiane przez najbliższych? Jak sobie z tym poradziłyście?
Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Wasze historie są niezwykle cenne i mogą dać siłę innym. Jeśli ta opowieść Was poruszyła, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych, równie emocjonujących historii. Wasze wsparcie jest dla nas najważniejsze. Do usłyszenia.